Siemaneczko widzowie, z tej strony elzard, witam w kolejnym odcinku z G cztery Skins. Klasycznie dzisiaj pogenerujemy sobie trochę skiny z eventu, czyli potwieramy tych skrzynek eventowych, żeby dostać punkty evencikowe, żeby móc pogenerować sobie jakieś tam skinki. E, I tak, z moim kodem, jeżeli tu piszecie kod elzard, link oczywiście do strony będzie w opisie, to dostaniecie na start darmową skrzynkę, plus widzicie, bonus jest plus pięć procent na przykład i dodatkowo jeszcze jest bonus przy doładowaniu, więc naprawdę spoko opcja. Dostaniecie darmową skrzynkę MillSpec, więc bardzo spoko opcja, żeby sobie tutaj otworzyć za friko e, skrzyneczkę, jeżeli kodu nie używaliście. E, a jeżeli chcecie mnie wspierać, to również możecie z tym kodem wbijać. E, I ja co odcinek rozdaję z G cztery e, tutaj skinki, więc warto wspierać i wbijać. E, macie tutaj dzienne bonusy, możecie codziennie kręcić kołem, bardzo spoko opcja również. I tutaj przy doładowaniu e, macie różne też bonusy, macie mnóstwo metod płatności, w tym na przykład PaySafe Cardy, bliki, przelewy kartą, Kinguin skinami, bardzo dużo tego jest, jak widzicie, bardzo też spoko. I jeszcze jak było mało, możecie levelować swoje konto i za levele macie skrzynie bonusowe, które możecie, od, e, skrzynie bonusowe tutaj, o, możecie je właśnie otwierać i zawsze tam są free nagrody. Tu na przykład jest kostka na jeden procent, więc bardzo spoko opcja. Dodatkowo możecie tworzyć skrzynki i możecie tworzyć skrzynki z nazwą elzard coś, a ja je potem będę e, otwierać. Wiem, że długi wstęp, przepraszam was od razu na wstępie. A, i skinki do wygrania. E, M P dziewięć G U i M P dziewięć Deadly Poison. E, łapka w górę, subik, komentarz, żeby wygrać. I właśnie fajnie by się wbili z kodem elzard. A my co dzisiaj? Lecimy od razu tutaj e, na skrzyneczki eventowe. E, dobra, pójdź, możemy pójść sobie w te? Tak, możemy. Pomińmy. E, jak widzicie, za otwarcie każdej skrzynki, to zależnie od dropu chyba, e, jest, po prostu dostajemy te eventowe punkciki e, i za nie po prostu możemy sobie potem jakieś skinka generować. Więc troszkę na droższe skrzynki polecimy, żeby też więcej punkcików dostawać i popróbujemy swojego szczęścia. Może nie po pięć, bo tak nic nie widać. Po trzy sobie potwierajmy, żeby tutaj fajnie przejrzyście to wyglądało. I lecimy. Zobaczymy, coś fajnego nam podropi. Fajnie, by to oczywiście jakiś drop był naprawdę solidny. Okej, U S P The Traitor. To jest porządny i dobry drop w sumie na rozpoczęcie taki uspik. Spoko, lecimy z tym oczywiście e, dalej. Oj, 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 to się koski kręcą, ja widzę. Dobra, to mi się podoba. Jest możliwość dropnięcia koski, to jak najbardziej jestem zadowolony, tak? Że można zdobyć koseczkę. I fajnie było taką, e, taką, że jedną e, kosunię zgarnąć oczywiście. Kurczę, znów na plus. Ta P, ta P dwieście pięćdziesiąt Mandy jest naprawdę droga tutaj widzę. Ale dobra, znaczy jakby ja nie narzekam, nie? Mi się to bardzo podoba, że tyle kosztuje ta petka. Jak widzicie, po prostu przy otwieraniu dodatkowo możemy zgarniać też dodatkowe właśnie punkty, więc naprawdę spoko opcja, że takie coś po prostu e, jest i tak się po prostu e, da robić. Dobra, porolujemy jeszcze dwa razy tą skrzynkę, Nyx, i polecimy na następną. Dobra, i jeszcze raz. I lecimy na następną, znaczy będziemy siedzieć na tak na długo na jednej e, skrzyneczce oczywiście, tylko jedną męczyć. Fajne też na stronie to, że możemy tworzyć własne skrzynki. Normalnie możecie sobie stworzyć skrzyneczkę i potem e, tą skrzyneczkę możecie sami otwierać, więc naprawdę bardzo fajna opcja, że takie coś jest, no bo jest to po prostu przyjemne. Dobra, dziewięć dyszek za trzy takie skrzynki Tenacious, Tenacious, jakoś tak. E, Oj te... Dobra, to zajebiście, kałach ten został. I... O, on tyle staniał już ten kałach. To ja nie wiedziałem, myślałem, że jest trochę droższy. Chociaż to też well warm, ale z drugiej strony on już ładnie widzę, że spadł z ceny, no ale skrzynka już w sumie trochę jest też z drugiej strony patrząc. To w sumie ten U S P Cayman byłby lepszym tam dropem e, niż e, ten kałach, to mnie trochę w sumie <laughs> zdziwiło. Ale dobra, dobra. W sumie z drugiej strony Cayman no jest drogi, jest drogi. No, A W P Safari. No tutaj nie jest najlepszy drop. O kurwa, ten A U G taki drogi, dobra, od, odszczekuję, nie najgorszy drop. Dobra, jeszcze zróbmy z dwa rolnięcia i polećmy na jeszcze droższą skrzynkę. Angry Mob, five seven, dobra, tu pominiemy i otworzymy sobie jeszcze raz i polecimy na jeszcze droższe skrzynki. To też zawsze więcej tych, ajajajajaj, te glowscy białe jakby dropły. No tutaj też szanse są na dropnięcie takich rzeczy, no są po prostu, więc kurczę, jakby takie coś poleciało. Uśmiech by to na pewno wzbudziło, no nie? Dobra, tutaj trzy takie skrzyneczki, sto siedemdziesiąt ziko, jest tutaj szansa na kosu-, kosunię i to w sumie już nie mała, więc lecimy z tym i mam nadzieję, że jakaś trafi w nasze rączki oczywiście, że na, jakaś trafi w nasze rączki. No tutaj tak o, taki odropik, ale ten exp, fajne to jest, dostajemy punkty eventowe, dodatkowo exp. Naprawdę to spoko opcja, że takie coś jest zrobione. Ojej, wolałbym dwa razy te S S G, nie będę tutaj was oszukiwał. Dobra, otwórzmy jeszcze raz tą skrzynkę, lecimy do najdroższej po tej. Oj, daj flip kalorkę, daj, daj, daj. Nie, nie dasz, nie dasz. Zaraz kolejny level chociaż bijemy. Nie dasz mi takiego fajnego drop. Dobra, najdroższa skrzynka. Po trzy razy, ona już coś, nie coś kosztuje. Troszkę boli, troszkę boli, bo już jest dosyć droga. I oczywiście wszystko do ekwipunku. Okej, Golden Coil, chociaż tyle. Co to za famas? To ja tego famasa... Co jest? I tu legendarny profit z tego rolnięcia, że tak powiem. Dobra, jeszcze dwa razy sobie rolnijmy. Oj, to, to było mocne, było mocne rolnięcie, nie oszukując. E, Deagle Mecha, Safety, to takie o. Dobra, go last. I lecimy z punkcikami. A W P Corciterra, Corciterra, Deagle Mecha Industries i Safety Net. Dobra, lecimy do tych punkcików e, eventowych i zobaczcie, tu możemy sobie, mamy dużo trybów różnych, typu jakiś breaker, e, typu e, generator, więc naprawdę spoko opcja. Oczywiście nas interesuje generator. Zobaczymy, nie mamy też jakichś strasznie dużo punktów, nie oszukujmy się, e, ale też nie jest to taka mała liczba, zawsze dodatkowa nagroda, zobaczymy, co tam dropnie. Zobaczymy, jest jaka jest animacja, generuj przedmioty. Bardzo fajna, bardzo fajna animacja, już widzę. Fajnie, że takie stronki takie coś robią. I pięć dyszek za free dodatkowo wpada na konto, plus dodatkowo level wbiliśmy, więc to jest skrzynia bonusowa. E, jest jakby tutaj widzicie dodatkowe cztery złote, gdzie tutaj jest jeden procent na dropnięcie kosy. Dobra, otwórz, otwórzmy na koniec, ale wbijajcie na każdy odcinek z G cztery Skins, bo co odcinek do wygrania są skinki. Możecie tworzyć dla mnie skrzynki z nazwą elzard. E, kurwa, P dziewięćdziesiąt za dwieście trzydzieści pięć złotych z darmowej skrzynki. No widzowie, no to jest piękne akurat, nie oszukujmy się. Więc co, to było tyle. Kod elzard, subskrypcja, wbijajcie, trzymajcie się, cześć, cześć.